Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zobaczymy sobie najnowszy zwiastun do Spider-Man poprzez Multiversum, czyli kontynuacja Spider-Man Uniwersum. Trochę nie do końca mi się poda to tłumaczenie z Across the Spider-Verse, no, na poprzez Multiversum to powinno być poprzez Spider-Versum, ale już nieważne. Zacznijmy już może sobie oglądać. Sony, Columbia Pictures, Sony Animation, no i Marvel. Klasycznie.
Słyszę, jak ci pracują trybiki, mamo.
Mam nadzieję, że nie narobiłam ci przypału.
Nikt w moim wieku już tak nie mówi, wiesz?
Co?
Prosto mi trudno czasami, że mój mały chłopiec nagle już nie jest mały.
A ojciec gdzie?
Opiekowałam się tym chłopcem przez całe lata.
Miles trochę dziwnie wygląda, ma dziwne oczy. Bocinki z jedynki oczywiście.
Otaczałam miłością.
Tylko po co? A, wspomnienia, dobra. Nie skapnąłem.
Dbałam, żeby czuł się bezpiecznie. Miał odwagę marzyć. A teraz ma wielkie plany i ambicje.
O, to już nie było w jedynce.
Całkiem nieźle, młody.
A ja zaczęłam się martwić,
Kocham cię, synu.
że nikt się tobą nie zajmie tak jak my.
Miles! Chcesz się stąd wyrwać?
Cokolwiek postanowisz, musisz obiecać, że będziesz się troszczył o tego chłopca.
O kogo?
Dopilnujesz, żeby pamiętał, kim jest.
Zaraz, zaraz, co?
Żeby zawsze czuł, że jest kochany.
Uuu, będą chyba razem.
I że nie pozwoli, żeby ktokolwiek sprawił, że zwątpi we własne siły.
Coś tak czułem, że Miles i Gwen będą razem.
Musisz mi dać słowo.
Obiecuję.
Spider-Mani walczą?
Za kogo ty się masz? Poważnie!
To my mamy być tymi dobrymi.
I jesteśmy.
Spider-Man poprzez multiversum. Wkrótce w kinach.
Dobra, no to teraz zwróćmy uwagę na jakieś szczegóły. Zanim to gdzieś w którymś momencie widziałem pewien moment.
Ambicje.
Kocham cię, synu.
Że nikt się
To mnie ciekawi, co to jest za festiwal. No ogólnie, czy to jest jakiś festiwal, czy jakaś impreza ogólnie. Bo tutaj jakieś zbiorowisko widzę. No.
tobą nie zajmie.
Przecież to jest przerobione ujęcie innego krótkiego zwiastuna.
Miles! Chcesz się stąd wyrwać?
A może nie. To jest już wycinek z jedynki.
Cokolwiek postanowisz, musisz obiecać, że będziesz się troszczył o tego chłopca.
Ciekawe, że ona gada do Milesa, czyli że będzie mentalnie troszczył się o swoją, no, mentalnie młodszą wersję. I czemu Miles jest teraz wyższy niż Gwen? Czy dwójka ma miejsce ileś tam lat po jedynce? Serio? Zwróćcie uwagę, tutaj mamy Spidermana od Insomniaka. Nie wierzę, Spiderman od Insomniac Games będzie w filmie? Tutaj nawet mamy strój... Kurde, jak to było? Spider Armor Mark II. Ale tego stroju nie kojarzę.
Dopilnujesz,
Czy to jest jeszcze jakiś, który znam?
żeby pamiętał,
Tutaj widzę, że póki co nie ma nikogo, który ma strój, jaki bym kojarzył. Czy to jest bombastyczny Bagman? Lew chyba tutaj jest po prawej stronie. O, mistrz Peter z jedynki.
żeby zawsze czuł, że jest kochany.
Gwen w ogóle ma nową fryzurę. Czekaj chwilę. A, na początku nie wiedziałem, o co chodzi z tym widokiem. Oni po prostu siedzą sobie pod jakimś dachem, w sensie, bo wiecie, oni są jakby, uznajmy to samo przylepni. O Boże, jak to zabrzmiało, nie, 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 nie. Chodzi o to, że oni mogą, jak widzę, stanąć do góry nogami na suficie, to jeszcze widzę, że mogą nawet siadać. Bo to na pewno o to chodzi. Ale ta postać nie kojarzę.
Że nie pozwoli, żeby ktokolwiek sprawił, że zwątpi we własne siły.
No a co się stało z tym?
Musisz mi dać słowo.
Obiecuję.
Wydaje mi się, że pomijali jakąś ważną scenę, ale zobaczyć jeszcze raz tego Petera od Insomniaka. O, przed chwilą go widziałem. Poczekajcie. Poszukam jeszcze raz tego.
O, no jest to widać nawet przez sekundę. To poczekajcie, zwolnię sobie tempo najwyżej. O. O, wiem, on był na jednej z tych stalowych belek. Dobra.
To my mamy być tymi dobrymi.
Jesteśmy.
Ale Milesem uderzyło pociąg.
Spider-Man poprzez multiversum.
Dobra, no to nie no, ja daję łapkę w górę, bo mi się to spodobał ten zwiastun. Tylko zmieniłbym tłumaczenie, bo naprawdę nawet ja wiem, że to powinno być poprzez Spider-Versum.
To my mamy być tymi dobrymi.
Ale my teraz, jak myślicie, czy dubbing do Spidermana tego od Insomniaka będzie taki sam jak w grze? Dajcie znać. No i z tego filmu też by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, cześć.